Pogoda jak co roku dopisała podczas rodzinnego festynu, który odbył się w minioną sobotę w Mariance Mroczeńskiej. Do organizacji festynu przyłączyły się niemal wszystkie organizacje społeczne Marianki Mroczeńskiej, na czele z sołtysem Zenonem Noculakiem, Radą Sołecką, Ochotniczą Strażą Pożarną i oczywiście z paniami z koła gospodyń wiejskich. Przy takim zaangażowaniu mieszkańców wszystko musiało wypalić, nawet pogoda. Przy nowo zmodernizowanej sali i nowym placu zabaw dla dzieci bawili się nie tylko mieszkańcy miejscowości, ale również przyjezdni goście, którzy wiedzą, gdzie można się dobrze bawić. I jak zawsze dobrej zabawy nie brakowało. Dzieci pomiędzy konkursami bawiły się na dmuchanych zamkach, z których największy był za sprawą sołtysa dla wszystkich dzieci bezpłatny. Dla dorosłych przygotowano bardziej sportową rywalizację. Jednym z pierwszych, poważniejszych konkursów było przerzucanie ogromnej opony na czas. Później mężczyźni mogli wykazać się podczas przeciągania samochodu.
Grzesio, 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 Grzesio!
Siłowanie na rękę wzbudziło jednak największe zainteresowanie. Konkurs rozpoczęły dzieci, a zaraz po nich do zmagań przystąpili dorośli.
Start. Ależ emocje. Jeszcze nie, nie koniec pojedynku. Jeszcze nie, jeszcze nie. Start. Oj, chyba najbardziej mocno.
Rywalizacja do końca była zaciekła. Wygrał niedoceniany wcześniej ze względu na swój dostojny wiek siedemdziesięciojednoletni Eugeniusz Maciejewski, który, jak się później okazało, przed laty był niekwestionowanym mistrzem w różnych kategoriach. Między konkursami czas umilały największe przeboje listy śląskich szlagierów Radia Sud. Jak co roku oczywiście nie zabrakło tradycyjnego grilla, którego doglądał lokalny mistrz ceremonii. Organizatorzy dla wszystkich bezpłatnie przygotowali na początek kawę i ciasto, a trochę później królewskie flaczki, jakich nie można zjeść nigdzie indziej. Wieczór zakończyła plenerowa zabawa taneczna na tarasie.